Jak masz trądzik na plecach, to nie zgadniesz, skąd on się tam może wziąć. Jest jeden prosty element pielęgnacyjny, który można wyeliminować albo poprawić, żeby pozbyć się trądziku na plecach. I nie zgadniesz. Uwaga! Odżywki do włosów. Odżywka do włosów to nie jest tak jak na przykład krem do twarzy. One muszą zawierać pewne specyficzne substancje ułatwiające rozczesywanie włosów. No i ta grupa tych substancji to się tak nazywa bardzo elegancko kationowe substancje powierzchniowo czynne. Totalnie niemarketingowa nazwa, dlatego nikt o tym nie mówi. To znaczy mówią, tylko to się nie przyjmuje, no bo kto tak po prostu z marszu powtórzy tą nazwę. No i ta grupa tych kationowych substancji powierzchniowo czynnych, ona też nie jest jednorodna, tam jest naprawdę wiele różnych substancji, natomiast one służą temu, żeby włosy rozczesywać. No i niektóre z tych substancji, te bardziej popularne, te właśnie częściej dostępne w niskobudżetowych odżywkach do włosów, one mają taki swój troszkę potencjał drażniący, nasilający zmiany trądzikowe. Nie podrażni, ale sprawi, że pojawia się trądzik. Z tego właśnie powodu odżywki do włosów nie są rekomendowane do stosowania od samej nasady. W opisie pod tym filmem zostawię Ci wyszczególnienie, które z tych substancji kationowych mogą mieć potencjał aknegenny, czyli właśnie nasilający zmiany trądzikowe. Także zapisz sobie ten filmik, żeby go mieć zawsze pod ręką, kiedy robisz zakupy. A ja dam Ci jeszcze jedno polecenie. Jeżeli nie chcesz patrzeć w składy INCI, przeraża Cię to cokolwiek, to po prostu zmień sposób mycia swoich włosów. Nie stojąc wyprostowaną i potem spłukując tą odżywkę z włosów po plecach, tylko po prostu z głową w dół, żeby spłukiwana woda razem z tą resztką odżywki nie miała styczności z plecami. A teraz obserwuj ten profil po więcej ciekawostek.